Hej, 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 ziomy, ziomeczki. Dzisiaj dla Was pokażę jeden z najwspanialszych, najbardziej prostych koktajli, drinków do zrobienia, szczególnie na lato. Pochodzi on z krainy dużych tyłków, czyli Brazylia. Nazywa się caipirinha. Jedyne składniki, które potrzebujecie, jest kaszasa, alkohol robiony z trzciny cukrowej, następnie zwykły biały cukier, lemonki i trochę lodu. Zaczynamy od naszej lemonki. Tradycyjnie zostawia się skórkę na lemonce, ale moim zdaniem, jeżeli tą skórkę zetniesz, masz mniej goryczy. Dla mnie bardziej smakuje, także dla Was to pokażę dzisiaj, jak ja to robię po swojemu. Ścinamy dwa końce lemonki, przewracamy ją na bok i obieramy ją dookoła. Po czym tniemy ją na 4 kawałki, ale, moi drodzy, wycinamy ze środka tą białą gąbkę, ponieważ ona w sobie też posiada bardzo dużo goryczy. Następnie wrzucamy w szklankę, dajemy łyżeczkę cukru. Jeżeli bardziej lubisz słodkie, daj 2 łyżeczki cukru. Miażdżymy to. Jeżeli nie macie patyka do miażdżenia, możecie to zrobić łyżką. Troszkę dłużej zajmie, ale też osiągniesz ten sam cel. Ja lubię wyciągać te odpadki z cytryny, te membrany. Zostawiam oczywiście jak najwięcej kawałków cytryny, miękisza tego, ile mogę w naszym drinku. Dodajemy około 2 ounców, czyli mniej więcej jednego kieliszka kaszasy. Jeżeli nie jesteś w stanie dostać kaszasy, możesz użyć wódkę. Wtedy się nazywa to caipirinha. Nie będzie identyczny smak, no ale też jest ok drink. Po dodaniu kaszasy dajemy 3 do 4 kostek lodu i teraz macie dwa wybory. Ja lubię trząsać tym drinkiem, możecie zamieszać łyżką. Jeżeli będziesz trząsać, będzie bardziej taki piankowaty ten napój. Moim zdaniem jest lepszy. Jeżeli nie macie czym trząsać, oczywiście wystarczy zamieszać. Następnie bierzecie szklankę, w której będziecie serwować tego drinka. Te odpadki lemonki, co mieliście, bierzecie jeden kawałek i na wierzchu szklanki moczycie tą krawędź. Po czym przewróć szklankę i włóż w cukier, po to, żeby krawędź szklanki była pokryta cukrem. Jest to krok opcjonalny, ale jest wtedy ładniejsza prezentacja i dodaje też ci smaku słodkiego do picia twego drinka. Po czym weźcie swego drinka z powrotem, wlej do szklanki tak, żeby tego cukru nie zbić z krawędzi i smacznego. Życzę miłego dnia, nie zapomnij dać suba. Na razie.